Dzisiaj pokażę naprawę e, końcówki detalu po prostu bez napylania farby na, na, na cały element. Zrobimy zacienienie w tym miejscu. Roztwór przygotowany benzynę z substancją, która rozbudzi tę żywicę. I później na końcu pokażemy, jak to miejsce wygląda. W ogóle nie będzie przejścia, nie będzie nic widać, że jest coś po prostu naprawiane. Na razie nie uruchamiamy wyciągu, bo nie będzie nic słychać, ale tak to ogólnie wygląda. Jest to dosyć prosta rzecz. Naciągamy po prostu e, większą ilość farby w tym miejscu, gdzie brakuje, żeby się grubość z, zgadzała. No i przyciągamy po prostu, cieniujemy ten element. Na tej wysokości będzie cieniowanie, nie chcę bliżej palcem przyjeżdżać, bo po prostu elektrostatyka będzie działać. Później pokażemy ten element po prostu, jak to wygląda już po wypaleniu, nie? Spauzuj. Już. Tak to wygląda właśnie po e, cieniowaniu tego elementu. Po prostu nie ma żadnej, żadnej różnicy. E, po prostu, po prostu mała struktura jest wszędzie, elegancko, płynnie. Dochodzimy z kolegą do perfekcji. Już dosłownie małe kawałki po prostu naprawiamy. Nie trzeba całego elementu lakierować, jest to czas dla wszystkich zyskany.